O kurwa. <laughs> Gdzie ty
Jej, Dolni Morawa, kurwa. Chałupa mam na klocku żywicznym.
Co?
Chałupa mam na klocku żywicznym. Ciekawe, czy zajdzie w jeden dzień.
Chłopie, ale co ja ci mam powiedzieć? O kurwa, Shimano Altus, kurwa.
Swoje wszystkie kamienie.
Co?
Swoje tyle kamieni.
Wiem. <laughs> Nach.
Dzięki.
Czy one mi się zapowietrzyły?
Jak miałeś chwilowo tak, to całe bąbelki poszły do góry, dlatego tak. Poczekaj chwilę, będzie git.
Co?
No nie wiem, ten początek jest tak chujowy, wiesz?
No. Okropny on jest, kurwa. Okropne są te bandy, nie? Już mi się nie chciało tego jechać.
Kurwa masakra. Ej, ale...
Chujowy jest ten Milky Way.
No, początek jest chujowy.
Dobra, teraz ta przyjemniejsza sekcja z tego co pamiętam z zeszłego roku. Tutaj, banda. Kurwa, źle. Znowu ta banda jest spierdolona jak zwykle. Lecimy dalej. Korba, korba, korba. Tutaj jakaś hopka. Tutaj mulda. Hopka. Podjazd, jakaś chujowa banda. Kolejna chujowa banda. <laughs> Ale brap! Jeeper! Kolejna chujowa banda. A będę mówił banda, jak będzie fajna, to powiem, że fajna.
Tak do zera mnie hamowało.
Off-road, free ride, proszę państwa. O, tu można jechać free ride dalej. Ach, ciąg dalszy. Milky Way'a, tutaj będą małe stoliczki, zaraz zobaczycie. Chyba że jest znowu coś spierdolili. Ale to jest najprzyjemniejszy odcinek jak dla mnie Milky Way'a. O! A, flat! Murda. Nie pamiętałem tego. Dobra.
Ej, że ci powiem, że już jest trochę lepiej. Zjechałem kawałek. Jakby dalej totalnie nie czuję tego roweru. Dalej jest tą heblę w bandę, dalej jadę mega powoli. Ale jest lepiej niż było.
No, dobrze, fajnie. Dobra, jedziemy?
No, to zatrzymałem się tam przed żmiją.
Tak. Ach. Gdzie tu trasa biegnie? Jeszcze tu nie ma trasy, ale dobra. O. Uff.
Ej, szczerze? Jest, on lepiej wybiera korzenie małe. Ale zazwyczaj się mega szybko robi twarda. Więc to jest kiepsko na jakichś takich ciągłych, dużych uderzeniach.
Mhm, okej.
Ale te małe tutaj zjechałem i jest dużo lepiej niż na słońcu.
No ja widziałem, jak teraz wybiera ładnie.
Tak, i ja nawet sobie mogłem wybrać linię, jaką chciałem dosłownie. A tam walczyłem przyczepność, mimo opon słabych.
No, mega super.
No to zawieszenie robi robotę, naprawdę.
No. Za. Dobra, wskakujemy na żmiję, ponieważ Milky Way trochę był zbyt przynudnawy. Żmija już jest ciekawsza. Ja bardzo lubię ogólnie żmiję. Jako trasę. Nie pamiętam linii za bardzo tutaj. Ale dobra, pojedziemy za Jeremiaszem. Zaufamy mu. <laughs> Kurwa, się wpierdolę w niego zaraz.
No kurwa ma. Czekaj, bo dobrze mi trochę leży.
O kurwa! Tutaj ślizga mocno.
Dobra, możemy jechać.
Dobra. O. Dobra. Trzeba przyspieszyć tempo. Kurwa, znowu but oblany. Jakimś syfem. Ty, ja złą trasą jadę, kurwa. A nie, dobrą chyba. Tylko po chwilę. O. Ech, dobra. Lecimy. Lecimy teraz, będzie drugi przejazd w tym niesamowitym... O Jezus. Niesamowitym bike parku CzarnaGóra. Chyba tak. Dobra. Więc idziemy. Dobra, słuchajcie, dzik, czyli już trudna trasa. Niby. Zaraz zobaczymy.
Przygotowałem się na taki mentalny pierdol, wiesz?
Co?
Nie przygotowałem się na taki pierdol.
Kurwa, nie słyszę. O Jezus. Poczekaj, poczekaj, stój, stój, stój. A. Co?
Nie byłem przygotowany na taki pierdol, wiesz?
Jaki wpierdol?
O tej trasy.
Ty?
No, tutaj. Mocno bije, w sensie, bo to hard zawieszenie po prostu, tak to spoko.
Aha, no, no.
Mówię, nie mogę nic mu zarzucić oprócz tego, że mi za twardo. Wiesz?
No, no, rozumiem.
O, nie siadłem w pedał, kurwa. Dobra.
Kurwa, no się zatrzymałem i teraz nie ruszę. Tak to jest w tej Czarnej Górze, że kuźwa ciężko ruszyć już z miejsca potem, jak się stanie.
Aha, tu jest ten dziwny odcinek, taki zakręt. Ale ślizga tej. Jest tak ślisko. No chyba tak. O nie. Dobra, zmiana planów, widzowie, jedziemy freeride'a.
Wiesz, że mi tak nie
Zamiast żmii.
Ja pierdolę.
No tam już, kurwa. O kurwa. <laughs>
Pojebane, nie?
A.
Może tam myślałem, że się rozpierdolę, nie?
Ja też tak szczerze, nie? Już mnie tam tak ślizgło na jednym.
Ja pierdolę. Nie będę trzymać nawet. Ja pierdolę.
O.
Dawaj, kurwa. Ja pierdolę. Ja tam tak szybko poleciałem. Się bałem, bo wiesz, ja na granicy
Ale ja po prostu już tak jechałem, kurwa, nie?
tamten drop drugi, ja sobie tak, wiesz, go stłumiłem, kurwa.
Tak, tak, tak. O.
Ja pierdolę, sorry.
<laughs> Gdzie ty jedziesz?
Nie, nie trafię.
Dobra, słuchajcie, jedziemy Gargamela, czyli trasę, którą też dosyć lubiłem. Zawsze. O, właśnie te kamloty. No, są całkiem fajne, bo to rzadko kiedy się zdarza na takich bike parkach.
A tutaj jeszcze jest wąziutko, więc troszeczkę trzeba sobie się wykazać tym równowagą. Dobra. Przejechałem na luzie. Teraz tutaj znowu prędkość wytracam. Okej. I zaraz wjedziemy na ziemię. Tam by prawie wypadł już. O kurwa, bo nie.
Oni tam pozmieniali, właśnie miałem ci mówić. Ja tam lecę pełną pizdę na początek, w sensie próbowałem bez hamulca trochę pompować. I kurwa, nagle tak wąsko się robi.
Bez kitu. My musimy się wyjeździć po prostu.
Tak.
Dawno nie jeździliśmy w górach.
No, to prawda. Nie, to się zjebałem. Za wąską linię wybrałem, widocznie. Co tu się odpierdala, jakie bagno. Kurwa, nie wierzę.
Ja pierdolę!
Widziałeś, jak to było głębokie?
O Jezus, przerzutka!
Nie wyjebało. Ja pierdolę, jakie to jest bagno. Borys, to jest
Co?